Cześć widzowie, witajcie na moim kanale WoMift. Dzisiaj trochę taki krótki odcinek, ale z ważną informacją, bo jak już sami wiecie, już wrzucałem film i na jednym nawet mówiłem, że niedługo będzie piosenka. Ja sobie tutaj na tym moim takim leżaku siedzę i tak, piosenka się już w piątek o 12:00 pojawi na moim kanale. Albo jeżeli nie o 12:00, no to może z godzinę, dwie później, ale to raczej się nie zdarzy. Ale tak, to w piątek o 12:00 możecie wyczekiwać. W ogóle tutaj, gdzie siedzę teraz, jakieś kilka ujęć robiłem, na przykład tam też tą górę. I w ogóle jeżeli wyczekujecie na tą piosenkę, to możecie dać znać w komentarzach i zostawić łapkę w górę. I co, to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie, za wysłuchanie mnie. Piosenka pojawi się w piątek i to by było na tyle. Dzięki. Do zobaczenia na piosence. Nara!